Po prostu net. Nie wiem.
Może ja odpalę streama?
Ja będę miał streama, ale nie wiem, coś porobię sobie.
Czyli?
No nie wiem, tak posiedzę na necie czy coś. Chyba.
A nie będziesz grał?
Nie, raczej nie. Może w CS-a.
Ej, dobra, dajesz w CS-a, zrobimy z tego, zagramy sobie.
Papara.
Turnieja. Dajesz, Kubson.
Miała ryja jako para. Tylko nie wiem, czy mi neta nie wyjebie znowu.
Postaram się wygrać bez ciebie, jakbyś zginął.
Postaram, kurwa, żeby mi internet nie wypierdalał. I ryj. Mógłbyś nie gwizdać, kutasie, bo mam streama.
Czemu? Odezwał się. Odezwał się.
Ma papara.
<laughs> Stara tego para. <laughs> Okej, to nie że...
<laughs> Ej, teraz coś dla Izy, nie? Tu puścimy głośniej i odpalimy CS-a. To ogólnie jest dobra pioseneczka.
Dobra, jestem. Steama odpalam. O Jezu, TS odpaliłem. <clears throat> Nazwij, że gramy w CS-a.
Ciężko ją wnieść. Stalowa rura Fi 6 jest.
Z trudem przywieziona, wczoraj zakupiona. Nikt nie powie nam, że
Jest zła. Kwasówka na wysoki połysk. To jest błysk.
Pozdrawiam Norberta Gierczaka.
Na róże, wiesz. No nie wiem, mała, przekonaj mnie, twoje gorące uda. Samo gadanie nie kręci mnie. Tańczy dla mnie na róże i ciągle mruga okiem. Jest taka ślina, te oczy głębokie.
A, mruga okiem, a drugim co? <laughs>
<laughs> Tu, tu, turururu, tu, tu.
Ty już masz gotowe wszystko, człowieku. Hashtag GTA 5, hashtag GTA 5.
Stalowa rura 56.
Kubson, hashtag GTA 5.
Stalowa rura 56.
Kubson, hashtag GTA 5 jest.
No i co?
No i hajs. Nie wiem, po prostu co.
Nie.
O, bo teraz grają. A nie, jednak nie.
Masz.
Proliga jest. Jak to patrz.
Dobra, startuję. Tu, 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 tu. O.
Jechanka z kurwami 2004, Łotwa rzodkiewki. Aha. Dzwoni walkie-talkie, zawsze robi tr, tr. Stary robi szpagat, spodnie robią pr, pr. Szósta rano budzik, ojciec gra na Pegasusie. Matka jedzie do pracy, żyga na siedzenia w busie. Matka dostała w pizdę, chłodzi baniak sztokiem. Stary żyga w kominiarkę i wylatuje okiem. Nastawiacie mi dupy, to ja dzisiaj was kopnę. Wypierdalasz ze starym, na rzodkiewki, na łotwę. Twój stary pół litra, wali wariat duszkiem. Twoja matka śmiga w bluzie i orgnie się duszkiem. Ojciec zajebał telefon, siedział dwójkę w mosie. Twoja matka do roboty nosi gołąbki w termosie. Jak żaluzja to bez wech to jaja liść. Twoja matka z Tesco wynosi żółty Polaris. Nawijacie ciągle kupę, potem grube lamento. Stary wkłada Jonasa, w tłumik od Seicento. Jak stary tatuaż.
Infa nie da, biorę teka, wybiegam na mida. Dostaję flesza od pleców, lipa, trzyba nie dałem i w sumie to sram. Nie wiem, czy Ainok, czy może fart i leci granat. Padam w tunelu, 4 na 2, a brak mi tlenu. Nie mogę patrzeć i wstaję z fotelu. Myślę, co robi, plecy ma z cwelu. Ruski weź celuj, kolejny na skład. Został jeden, marzeniem zjebał, tłumaczy mi, że to lak.
Albo kim nie robię streama, nie chce mi się.
Jeszcze miał czelność napisać, że hak.
Kubson, nikt cię nie ogląda.
Znów ruska w teamie mam, raszuję z kosą longa gu, pi, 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 dzban. Jak mam tutaj samemu grać, 0-12 i pad, proszę kiknijcie mnie raz, nie chcę z ruskimi grać. Znów ruska w teamie mam, raszuję z kosą longa gu, pi, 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 dzban.
Odbagowałem.
Jak mam tutaj samemu grać, 0-12 i pad, proszę kiknijcie mnie raz, nie chcę z ruskimi grać.
Dobra, jaką nutkę na live'a odpalamy? Ludzie, szybko. Szybko. Dobra, ja puszczam jakąś nutkę. Co chcecie usłyszeć na streamku, to piszcie. To zaraz puścimy. Dobrze słychać w ogóle tą nutkę? Raczej tak. No to dawajcie propozycję, to puścimy. O, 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 o. Yeah, e. E, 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 e. O, o. O, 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 o. Dance, dance. E, e. Uuu. Uuu. Remix, kiedy robimy bitwę freestyle, kurwa, na Discordzie? <laughs> Byśmy musieli sobie zrobić Discorda, gdzie od nas ludzie z live'ów mogą siedzieć, gadać, grać z nami i tak dalej. Ta, Radio Kubson 24/7, dokładnie.
Pozdrawiam Gracjana.
Pozdrawiam Norberta Gierczaka.
Również pozdrawiam, również. Jezu, jak ja głośno tą grę mam, sobie muszę do pasa.
Dobra, na razie wyłączymy nutkę i zajmiemy się grą trochę. Bo ja się nie skupię, jak będę słuchał muzyki w tle, bo będę grał se na wyjebce, nie?
To jak ty to robisz? To ja mam zrobione tak, że tylko na streamie słychać. Hello guys.
Hello guys.
No ale ja z YouTube'a puszczam.
Еще один.
Ja...
Чё?
O Jezu, cały team Rusków! Jezus Maria, nie!
Oh no, fucking shit.
Летели Б, B.
Let's go B. Rush B.
Okej, okej.
Адекватно, надеюсь. Все, давайте, пацаны.
Narkotykowy słoń. O, <laughs> to nieźle. Czy narkosłoń, może tak.
Kurwa.
Rush!
Two. Plant one. Plant, plant. Car.
Oh my god.
Oh, fuck.
No kurwa. Good night.
Co? Sam zginąłeś na początku.
Nieprawda. Bo to mój sobowtór zginął.
Ta, sobowtór.
No sobowtór mój.
Sobowtór miał takiego gównianego aima.
<laughs>
<laughs> A ten ruski, co jeszcze oh my god, nie?
Ej, remix.
To takie... O Jezu, gość.
Oh my god. Сука, блядь. <laughs> Oh my god, сука, блядь.
Rush A, rush A.
Сука, блядь, нахуй, еб твою мать.
Dobrze, kolego, rushej, rushej. Wasze podstawowe słowo. Znaczy rush B to było podstawowe, ale... No jedno wychodzi.
Orange, блять, стой!
<laughs> Stój!
Ja pierdolę, no nie wierzę w to. Jestem takim gównem jebanym. W tą grę.
City one.
O Jezu, żyłka mi strzeliła. Czekaj, o Jezu.
Short 2. Orange, ты куда нахуй бомбу унес, а?
Window, one window.
Короче, Orange унес на mid бомбу один и слил ее там.
Миду, да?
По-моему, нет, они двое были на этом, на шорте.
Jungle.
Blue,
Co?
purple, yellow. Shut up, okay? Fucking ruski bitch.
No, może i rozgrzewka, bo pierwszy mecz, kurde. Dzisiaj.
Все время делаю что-нибудь.
Jak to jest, że mi ten czat baguje i nic nie mogę żeby coś pisać.
Ua. <laughs> Nie no, wiadomo, Damian.
Сука! Fuck.
Orange, motherfucker, уёб. Нес, блядь, бомбу на...
Ja twoje mać, Ruski. Ja ci dyszku daję, ty mi laskę potargaję.
No, nie.
Да, ебальник закрылся нахуй.
Dobra, nie, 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 nie wkurzaj ich. To się źle skończy.
Ja ci dyszku daję, ty mi laskę potargaję.
Shut up, nigga, okay? Thank you.
Ja ci laskę daję, ty mi kurwa potargaje.
Nie idź tam, nie!
Jo ruskiemu dom
Nie!
Подсади меня на...
dyszku. Ja ci dychu daję, ty mi laskę potargaję. Ale digl. O kurwa.
Шо ж?
One short.
One more.
Бомб, заходи.
B. Window.
А, нет, ну на... Шо?
Let's go under, under, under. Let's go. Last B.
Wiedziałem, że tam przeszło.
Don't check, don't check.
Ale weszło.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
<laughs> World of Tanks. Nie rób tego więcej.
Rikoszet!
Ale dlaczego mam Damian nie robić, bo nie wiem.
Ej, w to tak pograć.
Go B.
O, gramy w WOTA na streamie dzisiaj.
O Jezu! Jezu, jak mi teraz bunny hop wyszedł. O Jezu.
Nice flash.
No, wychylacie się, kurde, niesamowicie wam powiem. Normalnie tylko pozazdrościć. O Jezu, sam się wychylam jak gówno, ale kij.
Short, check short, please. Orange, check short.
Okej.
Aj, był na sajdzie.
А, кухня, блядь, ослепил меня уебок.
Nice.
Russia.
<laughs>
Мид пойду посмотрю, еще инфу дам. Или шорт снимать там.
Nie.
Давай, только ты давай с флешками, с смоками там, как надо.
Wiadomo, ja im mogę zaśpiewać, kurwa, Katiuszkę.
Угу.
Сначала кидаешь флешку, но чтоб себя не ослепил.
Werksu, ale jak o co mu chodzi?
А потом кидаешь смок, и через смок пытаешься убить в окне.
RP było niedawno, wiesz, Werksu.
Niedawno tylko, że gościowi tak wywalony to, że on miał to gdzieś, ale spoko, będzie.
Jutro na pewno będzie.
No jaki cel się kampi na rampie? Short. Wyjdzie ci tutaj w prawo.
Ladder room.
Ladder. O Jezu.
Шорт.
Oj, dostał. Nie wychylaj.
Short, short.
Блядь, хп, походу нас
Чи-чи-чи. Short, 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 два.
On ci patrzy shorta, on ci patrzy shorta. Tylko tutaj.
Боч, смотри, сейчас выйдет.
Oj, jest tam, jest tam, jest tam. Nie, nie wychylaj.
Short.
Tetris.
RP było niedawno, ale jutro na pewno będzie RP z powrotem. Nie, Remix, będzie RP?
Братан, он меня там убил.
Mhm.
No, będzie RP. Odcinek trzeci. <laughs>
Братан, сейви лучше в такой ситуации. У тебя времени нет.
Да. Сейчас будет выходить.
Hydrant?
Да не будет он выходить.
Jaki hydrant? O jakim hydrancie oni gadają znowu?
Вышел. Short.
Hydrant. Chłopie, ja nie widzę tego czatu.
Спрячься, у тебя 3 хп. На тиспавне нашем.
Zostaw lajka, zostaw suba i nie bądź paruwa.
Не вылазь. Да, вот здесь чекни. Вон.
Bum, bum, bum.
Push B.
No, narka, Damian. Ja pierdolę. Ta, no, tak w miarę tęskniłem.
Short all.
<laughs>
Окно.
Zawał w dzwona, zawał w dzwona, halo. Zawał na dzwonie. Iza, no buziaki, buziaki, no.
Выходите, пока их на миду отвлекли.
Тихо, тихо.
No, cześć. Papa misiaku, pa, pa, pa.
No kurde, plecy, no!
Zawał na dzwonie.
Jezus Maria. O Jezu.
Behind. Ja pierdolę. Nie chcę się ciebie pozbyć, ale napisałeś, że idziesz. To co ja mam ci zrobić? Mam cię, nie wiem, kajdankami kurwa do kaloryfera przykuć, czy co? Żebyś nie poszła nigdzie?
Nie ma to jak taki Jarek, który zamyka, nie?
Jarek ogarek.
No. I taki
Dobra.
bocza. Co to jest bocza?
Pobawimy się w dom.
Czy bosza?
Ty będziesz drzwiami, ja będę pukał.
Short, short его.
No, a... Ej, P jak paszport. A wiesz, po co mi ten paszport? Żebym wjechał w ciebie. <laughs> Nie, to nie było śmieszne w ogóle. <laughs>
Short.
No co jest taki fart życiowy?
Side.
Jezus Maria. 40 dostał w dwóch.
No dobra, dobra.
Narkotykowy słoń.
Napisałaś nara, no okej. Uuu.
Tu, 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 tu.
<laughs> Ja będę. Dobra. A co leci u ciebie na streamie, bo jakoś nie chce mi się włączać dźwięku.
Ale co leci? Muzyka? Żadna.
A, dobra. No, normalnie.
Skaucik wjechał. Kto jest na streamku?
No.
Meldujemy się.
No ja. Melduję się.
Meldujemy się, halo. Drop AWP. Masz. Good night, pobaw się, kurwa, bombą.
Tu, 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 tu.
Tu, tu, ru, tu, tu.
Tu, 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 tu. Do domu wrócimy, w piecu zapalimy, nakarmimy psa. No co jest?
No, no nie, ja tego gościa reportuję, bo to jest kurwa śmieszne moim zdaniem.
Dostał.
Że on tak wychyla i napierdala bańki same.
Коннектор и short.
Do cholerki.
Window one.
I za to co, pobawimy się w ten dom?
Window.
No kurde, no! Jezu! Myślałem, że będzie tego na fioletowego celował czy coś. To na mnie prosto. No wcale tam nie miał gościa przy... O Jezus Maria. O Jezu! O Jezu, jakie raki.
Czemu nie chcesz? Iza, no.
Od tego co za... O nie, nie zabił go. Jezu, co on robi?
No ja cię...
Ty, czego on ma...
No pobawimy się w dom, ty będziesz drzwiami, ja będę pukał.
Ty, czego on ma Deadpoola Pikachu na awatarze? Co jest?
Co ma?
Deadpool Pikachu. No zobacz sobie na jego awatar.
A. Zwała. Ty mnie nie pukaj, ja ciebie będę pukał, a nie.
Kubson.
Флэш.
Daj sobie czat na stream. Jeżeli wiesz, o co mi chodzi. Jezu, ale ładnego dropłem. Kaliara.
В дым меня убил. Это.
Awka.
No.
AWP Connector.
Short one.
Jezu, blisko było, blisko było.
No ja cię puknę, no nie bój żaby już.
Don't.